Pod ostatnim odcinkiem z maili wbiliście ponad 7000 łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. A jeżeli pod tym odcinkiem będzie 6000 łapek w górę, to za tydzień kolejny odcinek z maili od was, czyli z dziwnych błędów na blockstarplanet oraz bugów. Wysyłajcie błędy swoje ciekawe na właśnie ten e-mail, który macie tutaj podany. Bardzo bym chciał, żebyście wysłali bardzo ciekawe, których jeszcze nie było na odcinkach. I jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to wciśnij czerwony guzik. Pamiętajcie o tym, że szary przycisk subskrypcji znaczy, że subujecie mój kanał i jesteście kozaczkami. A my możemy już sobie zaczynać. I zaczynajmy sobie od 29 maja, troszkę sobie przeskoczymy, bo naprawdę tych maili jest tak za dużo, że ja po prostu chciałbym troszeczkę od nowszych zaczynać. Chociaż 29 maj to nie jest jakby nowe, ale i tak przeskoczymy sobie. Hejka, wysyłam dziwny błąd, w którym narzędzia się przeteleportowały. Okej, jakie narzędzia? O co ci chodzi? Oha, chodzi o to, że tutaj tego, tak jakby, no wiesz, no to się znowu tak przekrywało, tak dziwnie w lewą stronę. Bardzo to jest ciekawy błąd. Mam tu jakieś czarne tło, zrobiło mi się tak już ponad drugi raz. I czy to jest to tak, to jest to, chociaż to dziwne, bo nie ma takiej dziwnej fajerwerki, bo tak zawsze jest, kiedy ma się taki bóg. No, ale dobra, też tak czasami kiedyś miałem. Mam nadzieję, że cię pobiłam, o co chodzi, poskacz sobie. Nie wiem, czy mnie pobiłaś, ale brawo, brawo, macie wjazd na moje parkoury na mikalo26, 26. Hej, ja Mikalo, grałem sobie na telefonie, a blockstarplanet zamiast odpalić mi się poziomo, odpalił mi się pionowo. Jak to wygląda? <laughs> Co? Ale to wygląda śmiesznie, mega tak dziwnie, bo to jest jakby z telefonu, bo widać po tych strzałkach i to tak bardzo rozszerzone, no kurczę, kozaczek. Przecież mogłoby tak wyglądać w sumie, jakby nie przeszkadza mi to jakoś, więc ej, w sumie, ej, ludzie, jakby się tak, nie, znaczy troszkę za małe są te ikonki, ale w sumie jakby dało się tak zrobić, żeby grać bsp, to w sumie byłoby całkiem chyba okej. Nie wiem, jak wy uważacie, ale mi się wydaje, że takie coś byłoby okej. Hejka Miku, tutaj taki błąd zrobienia skinów, ten kwadrat czarny to nie fake. Wątpię, że to prawda, no ale dobra, no ale dobra. W ogóle aktywuj system Windows, co to ma znaczyć w ogóle? <laughs> Co to ma znaczyć? Moja Blockstars chyba za dużo wypiła, dobra, okej, <laughs> dobra, tutaj fikołka szczeliła i tu też fikołka szczeliła, no, Blockstars to Blockstars, no. Nie dziwię się. Hi Miakle, ostatnio grałem w BSP, tu takie czuś, pozdrawiam. I tutaj... Aha, nie masz żadnych próśb. Nie wiem, o co chodzi, chyba że... Aha, masz osoby online, a tak naprawdę ich tutaj nie ma na pasku. A tu, aha, to jest jak strzela ta broń, ten armata, no to już widziałem. Przyszłam błędy, nie ma plecaka z efektami, no to też się tak często znika niestety. Osoba grająca w MSP ma animację, a zwykłe postacie... Właśnie, lol, czemu ma animacje dziwne? Przecież zawsze tak są, to chyba stoją w miejscu, no bo MSP, a BSP, no to może jest podobne, ale no nie sądzę, żeby były jakieś animacje, co nie?
I czarny pasek. No to czasami, jeżeli się nie zadły jakoś dziwnie, to czasami tak występuje. Okej, o co tutaj chodzi? Serwis, który aplikacja nawiązuje połączenie jest niezweryfikowany. Co to jest? O kurczę, nie wiem, o co z tym chodzi, Liska. Napiszcie w komentarzach, o co z tym chodzi, bo ja nie mam pojęcia. To jest my, a o kurczę, aż wpiszę, ja się boję. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Dobra, nieważne, <laughs> nie wiem. Bardzo dziwne. Stoi na lawie i nie ginie. O kurczę, jaki haker. Normalnie haker, to jest na pewno haker. Ja to wam mówię. Nie no, żarcik. Mam się bać, gra na telko, to mi się... No też ktoś się tak... O co chodzi? Ej, co to jest? myao.a.c. Dobra, jakiś hakerzy. Ja już to widzę, ja już to widzę. Miałem klucza, pokazywało mi, że nie mogę przejść przez bramę. Co to ma być? Ej, serio? Ale oszustwo. No i Kamil Śmierdziel też nie może przejść przez bramę, no. No biedny, no. No takie życie. Przyszłam screen z osobą, która się pod ciebie podszywa. No znowu! Co wy robicie? W ogóle. Mikalówna 261, zgłaszam za podszywanie się pod Mikalo. Dam ci piksel z głównego konta Mikalo 261, skin na dodatek. Dobra, co tu jeszcze? Oki, to dawaj, ok, to o 16 film sprawdź sobie i dam ci. <laughs> Okej. Nie no, mega, mega ciekawie, podszywanie. Dobra, tutaj coś, ej, no, o co chodzi? Ej, no kolejny ktoś, co to jest? Ej, naprawdę, ludziska, ja nie wiem, o co z tym chodzi, nie mam pojęcia. Data wystawienia, termin ważności, już to trzeci w ogóle tego, ja naprawdę nigdy takiego czegoś nie miałem. A to w ogóle, to są telefony z Androidem, bo widzimy po tym, więc może Android ma coś nie tak, nie wiem, nie wiem. O kurczę, mignęło mi coś. Co tu chodzi? To nieprawda. Hej Mikalo, mam ciebie jakieś dziecko, które się pod ciebie podszywa. No będziesz w odcinku, zobaczymy, co tu nawywijali. O Jezus Maria, Mikalo UW, podróba, nie, tak, po prostu nowe konto, ta, od kiedy odpisujesz na wiadomości, no właśnie, nie odpisuję, soreczka, nie mam czasu. Na tym akurat piszę, ale nie nagrywam na nim. Tia, chcesz wystąpić u Mikalo, w odcinku jesteś podróbą, ty paruwo, <laughs> tak z prawdziwym Mikalo, a po drugie to, co to za czat, Miki takiego czegoś nie robi, mój świat, nie wiem, o co chodzi, jaki świat, nie mam pojęcia. Jejciu. Teklu, cię tak zatkało, że wiesz co napisać? Nie. To co, może jesteś kamloksem jesteś? <laughs> O co chodzi? Kurczę, czemu ja muszę tak się schylać? Wy się nie musicie, bo jest to w montażu. Co tu jeszcze jest? I znacie ją. Aha, nie wiem, o co chodzi. Muszę się, no spoko, przefanka może być. Hej, Amikalo, chciałam ci pokazać bardzo dziwny błąd, okej. O... Okej, nie wiem, czemu jest taki... Okej, nie rozumiem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. <laughs> Haha, że... Ojejciu, BSP na dole się znalazło, no kurczę, magia normalnie. Mikalo, masz dla mnie błędy, dobrze, zobaczymy. Aha, tu masz czarny ekran. Aha, o kurczę, jeden exp, o jaka szczęściara z ciebie.
A tu nie mam pojęcia, o co chodzi. Tutaj, aha, no woda typowo. Tutaj <laughs> dwie osoby napisały, nie wiem, jak to możliwe. Kozacko. Tutaj... Kurczę, nie mam pojęcia. Tutaj znowu woda. Tutaj, kurczę, co to jest za gaz? Co to ma znaczyć w ogóle? A tutaj... Nie mam pojęcia. Jestem czasami bardzo niezrozumiały. Okej, lecimy sobie. Witam Mikalo. O kurczę, ale... Nie, co wy, jaki błąd. No po prostu mega dziwne skiny, użycie z przedmiotów dolnych za VIP i tak dalej, i tak dalej. Ten gościu ma podwójne bronie. A jak podwójne? A! Podwójne bronie. Jak można mieć dwie bronie naraz? To jest dziwne. Tego nie ogarniam, naprawdę. Wysłałem coś dziwnego. Ej, no ej, no kurczę, to jest to samo. To nie jest ta sama osoba? To jest ta sama osoba, o co chodzi? Po co mi to wysłałeś? No już wysłałeś, halo. No halo, ile on razy to wysłał? O, dobra, git. Siema. BSP lubi lewą stronę. Aha, dobra. Kolejny raz błędy ekranowe. A tu co? A tu co? Książę wszystkiego. <laughs> Dwa takie same konta. No zduplikowało się. Mam dla ciebie dziwny błąd z uśmiechami. Aha, masz Star VIPa, którego kupiłaś, a możesz dać za 49 minut uśmiecha. No to jest właśnie zdzierstwo, no. Star VIPa kupiła, żeby co 2 minuty wysyłać, a to takie coś, no. Jakiś żart po prostu. Wow, o kurczę, dobra, tego nie było. Dobra, tutaj BSP dostało raka. Tutaj, o kurczę, ale to fajnie wygląda. Uhuhu. A, ja to miałem, to jest często na aplikacji. Uuu, ale to fajnie wygląda. O kurczę, ale czarny tu, ale okropnie. Powinni w ogóle dać jakieś coś takiego, na pewno taką aktualizację dali, to byłoby super, żeby dali motywy. W sensie motywy zdjęć. Patrz, jak mamy tutaj czarny ekran, to żeby można było sobie kupić za kilka tam monetek, na przykład jakiś niebieski kolorek, różowy kolor, albo ludzie, co wy na to, żeby prowadzili kolor ściany na BSP, to byłoby naprawdę ciekawe, co nie? Lagi na BSP, nie mogę iść jak każę iść, no właśnie, <laughs> nie możesz iść, dziwnie. Nie ogarniam, ale już jakby tak na... <laughs> Co jest? Witamy w Star Stable! Bardzo liczymy, że dołączyła do naszego świata i za każdym rogiem czekam na ciebie przygody i zabawa. Nie, dziękuję. Proszę mi takich rzeczy nie robić. Mam nadzieję, nic innego takiego nie będzie. Tutaj błąd, nie ma niku. Okej, osoba bez niku, dobra, można i tak. Wow, kurczę, czarny ekran, dobra. I tu, aha, łocie pania, masz dziwne cyferki, bardzo ciekawe. O lol, czemu ktoś został moderatorem BSP, ale faza. <laughs> Okej, dziwne, mega dziwne. No tak bywa, no. Cóż. Boże, jeszcze Fortnite, no was coś boli, no coś was tupie, no. Ja cię kręcę, no wy się leczcie, no ja cię, no. No co wy robicie, no. Dziękuję. Gdy chciałam sprawdzić, czy youtuberka dostała konto, bo jest aktywna, kliknęłam na nią. O, i co? Aha, ma zgina z BSP, a gra w MSP. No to ciekawie, ciekawe, można i tak.
No co jest? No weź w ogóle play, no wywalaj, co to ma znaczyć w ogóle? Nie chcę żadnego smartfona Samsung Galaxy A4 A7 1, Jezus Maria. Pozdrawiamy, ty, co to ma być? No Stelia Guardia, o co chodzi? Co w tym złego? Co w tym złego? O co chodzi? Nie rozumiem. O co chodzi? Co się stało w ogóle? To jest monitor i w ogóle... Ładnie, panie. Raz, dwa, trzy, cztery włosy. Raz, dwa Harry Pottery. No kurcze pieczone. Parę razy zginąłem na parkurze i mój skin zrobi się czerwony. A, to tak jest, tak jest jak tego. No po prostu jakiś dziwny bóg, to tak często mam. Jest tu klucz do wzięcia, masz klucz. Dobrze, wszystko gra, wszystko pod kontrolą. A tutaj co tutaj mamy? Jak ktoś zna hasło do konta Mikala i mi napisze, dostanie konto 101 level. Nie no, jeszcze oszuści na BSP jeszcze są. Tutaj osoba bez niku. I ty też masz nie masz niku, okej, dobrze. Tutaj <laughs> to co mu wypaliło temu Mr. Sugar. Tutaj Cesar w ogóle skina nie ma. A twój stary chce pogłaszczkę. <laughs> Dobra, nie skomentuję. Tutaj nie wiem, o co chodzi. Tutaj nie wiem, o co chodzi. Tu jakieś... Jakieś strzałki. <laughs> O, ile wiadomości w jednym miejscu. Kurczę, tak chyba się niezbyt da. Łocie panie. Ale się to najechało. Nie no, spoko. Aha, tu była woda w tym sezonie trzecim, a tu <laughs> woda znikła i można sobie skakać. No nie no, beka. Śmiesznie. Aha, <laughs> dwa klucze. Spoko, można i tak. Kluczyki dwa się wzięły. Tu jakiś Bóg, ktoś jest miską do jedzenia. Ja nie wierzę. Tu król. Aha, po co mu zaglądasz królowi? Ale w sumie on jest zły, więc <laughs> w sumie dobra. Kilka błędów, no dobra, to już widziałem, dobra. Jak chciałem napisać do dziewczyny, to mi się wziął taki pasek i miałem go, dopóki się nie przelogowałem. Okej. <laughs> To dziwne, bardzo dziwne. A tu po co Kamloxa tu w ogóle wyszukujesz? Nie rozumiem. Okej. Co się stało? Dziwne, bardzo dziwne. Nie rozumiem. Dlaczego ta mapa na kopaniu jest czerwona, skoro zawsze ona jest taka na pewno innego koloru, więc nie rozumiem. Ziggy chyba się na mnie obraziła, bo się za nią przebrałam. Mam nadzieję, że zdjęcie wczytało. Aha, ty się przebrałaś za Ziggy i nagle Ziggy zniknęła. Okej. Dobra. Okej, dobra. No to dziękuję wam za oglądanie. To byłoby już na tyle. Dzięki, do kolejnych odcinków. No i cześć.